What I'm doing is getting big long strands of either liana or vines or matamata, and wrapping it round quite tightly so it's forming a sort of prison around the framework.
Mam tu liany i pasy kory, którymi ciasno owijam szkielet, tworząc coś na kształt klatki.
Right, time to set it.
Gotowe.
<clears throat> Using this method, I can climb the tree, put a bit of termite nest in the basket, fish swimming here, go down to the bottom, eat the termites, and then I can pull the trap out of the water.
Wejdę na drzewo, włożę do więcierza kawałek gniazda termitów. Ryby wpłyną tu po termity, a wtedy wyciągnę je z wody.
Okay, I got a nice big chunk off.
Mam tu ładną, dużą bryłę.
It's going to attract a ton of fish, hopefully.
Zwabi mi tonę ryb. Oby.
Okay, there's a load of fish activity all around the basket.
Wokół więcierza roi się od ryb.
So far not in the basket though.
Szkoda, że nie w środku.
Come on, fish.
Dalej rybki.
Come on, fish. Gonna try and dislodge
Spróbuję ukruszyć trochę więcej gniazda.
a bit more of the nest. Oh, there's fish coming in.
Coś tam wpłynęło.
Nice.
Pięknie, widzę dwie piranie czerwone.
Right, I can see two red belly piranha. Ha ha! Yes. Got this reflex bite reaction.
Mają odruch gryzienia. Zobaczymy, czy złapie patyk.
And get him to bite onto that. Lethal jaws.
Zabójcze szczęki.
Happy days.
Ale fajnie.
So this is the first fish meal, so good to get a bit of proper protein inside me.
To moja pierwsza ryba tutaj. Dobrze przyswoić trochę białka.
Every time you throw yourself into one of these situations, you develop as a human being, you become more robust.
Każda taka przygoda rozwija nas jako ludzi. Uczy i uodparnia. Sądzę, że bardzo dojrzałem przez te 10 lat.
And I do certainly feel like I've matured massively over those 10 years.
Już nie jestem podjaranym facetem gnającym na oślep przez dżunglę.
I'm not the hot-headed man who is smashing through the jungle. I'm a far more composed human being.
Jestem znacznie bardziej opanowany. Co nie znaczy, że mogę spocząć na laurach.
But that said, I don't want to be complacent.
Jazda, Stafford.
All right, let's go, Stafford.